Chciałbym pociągnąć ten wątek, który się pojawił w pierwszej części naszej rozmowy, czyli wątek życiopisania, prawda? Takiej tradycji literackiej, w której no z jednej strony własne życie czyni się materią literatury, no ale z drugiej strony trochę też żyje się, jakby się, jakby się pisało literaturę. Chciałbym cię zapytać o to, czy takie określenie ma sens w stosunku do tego, co ty robisz. Jak ty się postrzegasz? Czy ty, czy ty siebie jednak postrzegasz też trochę jako postać literacką?
Tak. Że zawsze mówię o tym, że podmiotem lirycznym w tej książce jestem ja. I tak siebie postrzegam. Jest to łatwe wytłumaczenie. Jeżeli dobrnę do kanonu lektur szkolnych, będzie to łatwiejsze do zapamiętania dla tych wszystkich biednych dzieci katowanych książkami. Ale wiesz, no tak naprawdę nie idąc ulicą nie myślę o sobie, że jestem bohaterem, nie? Już na tyle nie zwariowałem. Jak zaczynam coś pisać, to zaczynam być bohaterem, ale wynika to nie z jakiegoś mojego wielkiego egolstwa, tylko że mi jest łatwiej opowiedzieć o rzeczywistości mm, przez siebie, bo ja to biorę na bary, co ja powiedziałem.
Książka nie jest zbyt obszerna, ale ten bohater ma dosyć dużo przygód i przede wszystkim yy, wiele jest dziedzin, którymi się zajmuje. Ty naprawdę byłeś grabarzem na przykład.
Wiesz co, tak naprawdę to miałem bardzo dużo zawodów, bo i przez pewien moment pracowałem w, w takim pogrzebowym zakładzie. Bardzo dawno temu pracowałem jako dziennikarz też w którymś momencie, pracowałem jako... Ja już nawet nie pamiętam co, ale wiesz, no jeżeli byłem na jakichś tam, nie wiem, ośmiu czy dziewięciu kierunkach studiów, to też jakby wiele mówi, że dosyć długo poszukiwałem <laughs> swojej ścieżki. No i, no i też w zawodzie, te zawody są bardzo przyjemne. No, ciężko jest pracować w jednym zawodzie tak długo. Mam jeden taki zawód, bo jestem też nauczycielem w jakimś tam stopniu i uczę fotografii i to jest zawód, który mam najdłużej, który tak jakoś trzyma mnie w pionie, ale oprócz tego zajmuję się różnymi innymi rzeczami, ale one same się napędzają, nie? To jest tak, że w momencie, kiedy pojechałem zagrać koncert do Stanów i jakby okazało się w tych Stanach, słuchaj, zespół się rozpada, nie? I ja sobie myślę, no, no to, to już jest koniec w ogóle tego wszystkiego i trafiam drzwi, Jest, możesz zostać gongmasterem, czyli gościem, który gra na gongach. Myślę sobie, okej, super. I zostajesz gongmasterem, nie? Jedziesz na warsztaty, zostajesz gongmasterem i jakby masz kolejny zawód. I, no i tak się to właśnie toczyło. Jak się nie napina, jak się nie szuka tego zawodu, to te zawody same cię znajdują i same podpowiadają ci, co tak naprawdę możesz w życiu robić. I <clears throat> ja z wielu z nich, no, bardzo dużo mnie one nauczyły, także ja nie nauczyłem się bardzo dużej ilości rzeczy w szkole. Na przykład ja mam problemy z językiem polskim, z pisaniem, z zestawianiem przecinków i innymi rzeczami. Nauczyłem się pisać pracując w różnych miejscach i podsłuchując ludzi. I tak naprawdę ludzie mnie uczą pisać, czyli bohater tej książki, pan Koparkowy, który przeklina w sposób wyśmienity i też w sposób taki prosty całą tą rzeczywistość swoją opisuje. To są osoby, które mnie bardzo dużo y, nauczyły i część osób wierzy, wyjadę do Nowego Jorku, w Nowym Jorku będzie się działo, to jest kolebka w ogóle wszystkiego, jest cudownie, będę największym artystą na świecie. Ja myślę, że to jest jakaś bzdura. Ja wyjeżdżam na wieś i u mnie na wsi dzieje się tyle rzeczy, że super ciężko jest to ogarnąć. Ja uważam, że to jest w ogóle kolebka wszystkiego, a to, co się dzieje w Nowym Jorku, to jest w ogóle jakaś totalna nuda. No, to...
Zresztą to jest, tam są takie epizody, które <laughs> naprawdę trudno jest uwierzyć, na przykład napis na murze cmentarza: wstawajcie leniuchy.
no właśnie, no i y, kto by pomyślał coś takiego? Myślę, że w Nowym Jorku ktoś w ogóle takie rzeczy jest w stanie wymyślić?
A rzeczywiście na wsi się pojawił taki napis? Czy
No tak, tak, no wiesz, na wsi są jakby jest jeszcze wiele takich sposobów komunikacji, które moim zdaniem w mieście y, y, zginęły, a, a mianowicie y, w mieście się na przykład taguje, nie? Bierzesz tam spray i ps, psikasz coś tam, nie? I obsikujesz ten mur tak jak psy tam obsikują ten mur i się podpisujesz. No okej, ale to jest, no zazna- zaznaczasz tam jakiś teren, a tam jest to sprayowanie, jeszcze ma jakiś sens, nie?
zaznaczasz teren też pewnie, tak?
Dostajesz y, napis, tak, jest roz...
Jest rozmową, jest jakby zaproszeniem do rozmowy.
Jest rozmowa, tak, bo jak masz napisane na murze one kozie death, to też jest na przykład dla mnie super jakby językowa zagadka. One kozie death, no w sumie raz kozie śmierć, ale stawia to jednak w zupełnie innym kontekście to powiedzenie.
Ważnym motywem tej książki jest nauka strzelania z łuku. W pewnym momencie staje się on motywem nawet takim dominującym i wydaje się, że z, no, zwieńczeniem, można by powiedzieć, przygód tego bohatera.
Tak, to prawda, bo to strzelanie z łuku mnie wyciągnęło z jakiejś totalnej, czarnej takiej przestrzeni, do której gdzieś w którymś momencie zabrnąłem. I yy, Dzięki temu, że spotkałem, znaczy mieszkając albo przebywając na tej granicy polsko-czeskiej, bo tam gdzieś mniej więcej na tej granicy toczy się akcja tej książki, i spotykając Arniego, który produkuje łuki i jest wicemistrzem świata, jest mistrzem Europy i umie świetnie strzelać, i z nim spotykając się i te momenty, w których on mówi, w których ja czuję, że no totalnie wszystko jest źle, ale jeżeli podchodzi do ciebie gość, który jest wicemistrzem świata i mówi: Filip, wszystko jest w porządku, wszystko jest w porządku. Ja myślę, to jest w porządku? Teraz ten stan, w którym się znajduję, jest w porządku? Mówi, tak, jest w porządku. No to trzeba mu zaufać. No i zacząłem strzelać i rzeczywiście to totalnie zmieniło moje życie, ale zmieniło też życie w ten sposób, że ja w tym momencie wiem, że mogę robić wszystko. W wieku lat trzydziestu siedmiu zacząłem strzelać i w wieku lat trzydziestu dziewięciu zdobywasz Mistrzostwo Polski i masz ochotę na więcej, no to moim zdaniem to jest wszystko może się w tym momencie wydarzyć. I, bo ludzie też mają takie schematy, które pewnie może są właśnie z internetu, ale z Facebooka. Jesteś czterdzieści lat, masz stary, masz kryzys, weź, rzuć żonę, znajdź sobie jakąś młodą dziewczynę, to na chwilę ci tam zapomnisz o tym takim ciężarze życia i później za pięćdziesiąt lat, czy tam za dwadzieścia lat umrzesz i nie dożyjesz do emerytury. Tak wygląda życie. I tego się trzymaj, chłopie. No i dzięki temu, że zacząłem strzelać, przestałem w te wszystkie komunały wierzyć.